Jest.
Jest, Łukasz Parobiec, witam serdecznie.
Witam, witam wszystkich.
Zacznę od końca, to znaczy od tego, co tutaj dzisiaj padło tuż przed twoim face to face, że to jest Gromda i po wszystkim idziecie na wódkę.
Tak.
To rozumiem, że taka jest tutaj sytuacja już ustalona.
Taka jest sytuacja ustalona, tak tu się dzieje.
Tak tu się dzieje, ale zanim jeszcze pójdziecie, to ta walka. Ja powiem tak, chyba nie przesadzę, jeśli powiem, że zawodnik, który naprawdę no, jest na razie nie do wykończenia, jeśli chodzi o Gromdę, więc rozumiem, że i przed tą walką jakby twoje przygotowanie, twoje nastawienie jest dokładnie takie samo. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą, czyli do końca.
Dopóki mogę, jestem zwycięzcą do samego końca. Trzeba się bić.
Jak to widzisz tę walkę? Jak oceniasz to, co cię czeka?
No ciężko powiedzieć, czy to się dowiemy, jak to wyjdzie.
Tak patrzyłem, że przygotowując się do tej walki, to i trochę tańca było, i trochę zabawy, dzisiaj serduszko, taki widzę raczej romantycznie przed tym.
Tak, no taniec trzeba ćwiczyć, praca nóg jest bardzo potrzebna w boksie, więc taniec to jest podstawa.
Mówi się tak. Goat, czyli zawodnik, który trochę chaotyczny, bardzo wytrwały, mocny, który na tym opiera swoją szansę, jeśli chodzi o występy. Poukładany, Balboa, taki bardzo konsekwentny w swoim działaniu. Ty walczyłeś i z takimi chaotycznymi, i z takimi konsekwentnymi. Czy to dla ciebie jakaś różnica w ogóle, że wychodzi zawodnik, który troszkę inne ma podejście do tego pojedynku?
No nie no, zawodnik to zawodnik, przeciwnik to przeciwnik. Trzeba się dobrze przygotować do przeciwnika i tyle, trzeba się bić.
O tym przygotowaniu to może nie będę cię pytał, bo to wszyscy dobrze, dobrze widzieli, jak to było tam, jak to wyglądało u ciebie. Natomiast powiedz, czy to jeszcze cały czas gdzieś frajdę ci sprawia, takie szykowanie się do kolejnej gromdy, kolejna myśl o tym, że Jezu, może znowu trzeba będzie spędzić w tym ringu nie wiadomo ile minut.
No tak, jakby mi nie sprawiało frajdy, to bym już tego nie robił.
Jakaś tam refleksja jest, że to strasznie dużo, strasznie długo i że to kosztuje jednak trochę zdrowia?
Jakiego zdrowia? Ja się jeszcze lepiej czuję po każdej gromdzie.
No właśnie, po tej ostatniej gromdzie powiedz, mocno odchorowałeś?
<laughs> To znaczy kaca miałem, tak, miałem kaca, na pewno.
A poza tym?
<laughs> No, poza tym to, no bóle wiadomo, to człowiek po wygranej nie czuje bólu.
Po wygranej nie.
Nie. <laughs>
Pamiętamy dobrze, że jesteś tym, który gdzieś tam zainkasował już jakąś kwotę, która tutaj była dla zwycięzcy, już gdzieś tam zainwestowane te pieniądze zostały?
Tak, no poszło wszystko. Na zadłużenia, kredyty i tak dalej, spłaciłem wszystko, co miałem w kredycie i poszło.
Wiesz co, to pytanie też pada, ja może przed walką samą to może nie jest na miejscu do końca, ale czy te walki na gołe pięści to jest już coś, co chciałbyś ostatecznie i na dobre sobie zostawić, czy też myślisz jeszcze ciągle o tym, żeby gdzieś próbować innych ewentualnie jakichś opcji?
Tak, jeżeli jest taka możliwość, zostaję w Gromdzie dopóki mogę. Chyba że ktoś wyskoczy z jakąś, tak jak kiedyś prowokowałem do walki Mariusza Pudzianowskiego, jeżeli taka walka by się nadarzyła, to bym taką walkę przyjął.
Ale tylko z Pudzianem, czy może jeszcze ewentualnie ktoś?
Na pewno nie freak fighta, na pewno nie freak fighta. Musi być zawodnik i musi być walka na normalnej gali MMA lub kickbokserskiej, a nie na jakiejś freakowej.
Tak widzę, że spokój i opanowanie to zawsze ci towarzyszy też przed samą walką. To też jest jakoś wypracowane? Czy to jest gdzieś jakiś sposób twój? Coś tam masz takiego, co pozwala ci taką chłodną głowę w sumie zachować?
No lata praktyki, no ja walczę przez 15 lat, już praktycznie się nie stresuję walką, dopiero jak wejdę w ten ring, to zaczynam to czuć.
Piłką nożną się trochę interesujesz?
Nie.
Nie, czyli nie śledzisz tego, co nasze orły tam wyczyniają.
No znaczy się, no widziałem, wiadomo, Polak sprawdza, czy Polska wygrała, czy przegrała, czy przeszła dalej, czy nie przeszła dalej, no.
To w takim razie zapytam cię jeszcze na koniec, powiedz mi, jeśli chodzi o tą walkę z Balboą, czego możemy oczekiwać, czego możemy się spodziewać po tym pojedynku?
Możecie oczekiwać Balboy i możecie oczekiwać Goata.
Czyli takiego prawdziwego gołta.
Zgadza się.
Rozumiem, tylko jeszcze tak już naprawdę kończąc, kciuki będą trzymane, kibice będą tam mocno gdzieś tam wspierać.
Tak, wszyscy oglądają, wszyscy będą wspierać, dostaję miliony wiadomości, miliony udostępnień. No, dziękuję wszystkim bardzo też.
My też dziękujemy w takim razie. Goat Parobiec, dziękuję.
Dziękuję bardzo.